No, kochani, co ja słyszę? Wiosna. Słyszycie? Ptaszki śpiewają. Sobota. Po śniadaniu. Taka pogoda się trafiła, no. Żal by było nie wykorzystać i nie wyjść z domu. Mam nadzieję, że u was też taka piękna pogoda i sobie wyjdziecie na spacer. Jakaś tam maszyna jest przed nami, tak więc traktorek, silnik słychać. Ale ogólnie to bardzo mnie to cieszy, że te ptaszki już są w tak dobrej formie, że zagłuszają ten warkot. Chyba ponad 15 stopni u mnie. Lekki wiatr, ale słońce, błękit nieba? No, błękit nieba. Tak więc bardzo przyjemnie. Na rower to bym sobie też poszedł, ale na razie jeszcze roweru nie mam. Ale powiem wam, że ochota moja na pójście sobie na rower jest bardzo, bardzo duża i żeby tutaj wyjść sobie z domu na rowerek i przejechać sobie trasę nad jezioro. Wow, ale by było fajnie. No marzy, marzy mi się to. <clears throat> Ten wiatr to bym tak jeszcze ograniczył. No, nie wiem czy do zera, ale tak do minimum. Do minimum. Traktory. No, to traktorki już mamy z głowy. Teraz idziemy przed siebie i zobaczymy, co nas tam czeka, co nas tam spotka. Bo tak właściwie to nie wiem, bo idę pierwszy raz tędy. Nie mieszkam tutaj od dawna, tak więc już okres był taki, że no, było zimno, wiecznie, nie było pogody, nie było chęci wyjścia na spacer, a teraz No przy takiej pogodzie w sobotę na pewno to jest zachęcające, żeby przespacerować się. Skrzyżowanie. Mamy wybór, czy iść w lewo, w prawo, prosto. Wszystkie dróżki są zachęcające. Mamy tutaj kierunkowskazy. Wydaje się, że nad jeziorko mamy no niecały kilometr. Paprocany las. No. Tam jest fajnie. A może pójdziemy tam? Zobaczymy. Przez chwileczkę pójdziemy sobie tam, najwyżej wrócimy się.
Bardzo spokojnie, przyjemnie, bez wiatru tutaj. Drzewa powstrzymały wiatr. No naprawdę można się tutaj wyciszyć. No to jest coś, co lubimy robić, nie? Słyszycie? Gdzieś tam siedzi. A, widzę go. Widzę go. Ciekawe, czy go zobaczycie. Powinniście zobaczyć, jak rusza główka się.
Wiosna na całego. Fajnie, że już nie tylko w kalendarzu, ale też i w naturze. Grzejemy się trochę w słoneczku.